Pedro Regis, Anguera, Brazylia, 4 marca 2023 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, znam każde z Was po imieniu i przyszłem z nieba, by Wam pomóc. Nie lękajcie się, zaufajcie w pełni potędze mojego Syna Jezusa, a wszystko dobrze się dla Was skończy. Nie odrywajcie się od światła Pana, szukajcie Go zawsze w Eucharystii, a będziecie wielcy w wierze. Przyjdą dni, w których drogocenny pokarm będzie obecny tylko w nielicznych miejscach. Cierpię z powodu tego, co na Was nadchodzi. Dajcie mi swe dłonie, a ja poprowadzę Was drogą dobra i świętości. Naprzód bez lęku, po całym bólu przyjdzie Boże zwycięstwo i wszędzie ujrzycie cuda Pana. To jest orędzie, jakie dziś Wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z Wami jeszcze jeden raz. Ja Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.